Mówimy o patriarchacie, czyli czymś, co jest w naszym społeczeństwie tak mocno zakorzenione, gdzieś zakorzenia w naszych umysłach, zakorzenia w instytucjach kultury, w kulturze, w popkulturze, w mediach. Zjawisko jest tak powszechne i dotyka tak wielu sfer naszego życia, że po prostu wydaje się, że przestaliśmy je zauważać. Wydaje nam się, że warto cały czas ten temat poruszać, pokazywać różne jego aspekty. W naszym przypadku staramy się, żeby to było w pewien sposób komediowe, trochę z humorem, trochę z przekąsem. Mamy cztery kobiety, cztery wyjątkowe aktorki, które bardzo tutaj dużo też wniosły do scenariusza, dopowiedziały bardzo wiele kwestii i myślę, nabrało to o wiele więcej życia.
Świat jest bardzo kobiecy, ale jak też się okaże w trakcie spektaklu, nie do końca kobiecy, bo też pokażemy różne aspekty traktowania innych ludzi, traktowania mężczyzn, mężczyzn przez kobiety, kobiety przez kobiety i różnych relacji społecznych.
Dla mnie to jest świat przede wszystkim konfrontacji dwóch punktów widzenia. Tego, czego społeczeństwo od nas oczekuje, tak stricte genderowo, kulturowo od nas jako od kobiet, z drugim punktem widzenia, jakie są tak naprawdę nasze potrzeby i nasze oczekiwania wobec współczesnego świata.
Jest część oczywiście rozrywkowa, Arystofanes i tekst komediowy. Czasem jest taki śmiech przez łzy, kiedy będziemy się łapać na tym, że usłyszymy tekst, który dopiero potem nas zadzwoni w uchu i załapiemy pewną refleksję. Czasem też puścimy oko do widza, po prostu.